Co jest wyjątkowego, lepszego w karmach Ollo? Cześć, tu Agata z Ollo i Wam o tym opowiem. Po pierwsze, duża zawartość mięsa, aż 95% w przypadku szczeniąt i 92% w przypadku psów dorosłych. U nas mięso oznacza prawdziwe mięso mięśniowe. W niektórych smakach jest niewielki dodatek zdrowych podrobów. Po drugie, zero wody i bulionu. Każde mięso ma swoją wilgotność, więc nie ma potrzeby sztucznie ich dodawać do karmy i rozwadniać. Karma z dodatkiem wody i bulionu jest mniej odżywcza i mniej pożywna. Pamiętajcie o tym. Po trzecie, holistyczne podejście. W karmach Ollo znajdziecie wsparcie dla skóry i sierści swojego psa, jego stawów, układu trawiennego, odpornościowego i moczowego. Po czwarte, hipoalergiczne składniki. Używamy mięs, które rzadko uczulają. Nie znajdziecie u nas karm z kurczakiem. Nie dodajemy zbóż, ryżu, soi czy roślin strączkowych. Nasze jedzenie jest totalnie naturalne, bez żadnych konserwantów czy jakichkolwiek sztucznych dodatków. Po piąte, najbogatsza mieszanka witamin, minerałów i ziół, które są istotne w diecie psa, wspierają wchłanianie składników odżywczych i poprawiają kondycję i zdrowie. Porównajcie ją z innymi karmami. Po szóste, nic nie ukrywamy. Składy naszych karm są krótkie i czytelne. Czytając je dokładnie wiecie, co podacie swojemu psu. Nie ma żadnych ukrytych składników, które mogłyby być szkodliwe dla Twojego psa. Wypróbujcie.